Przyjrzyj się uważnie temu obrazowi. Widzisz trzy lustra. Antyczne lustro ręczne, centralne lustro oprawione jak obraz i okrągłe lustro, być może z garderoby lub reflektora. Wszystkie są rozbite, pęknięte, odbijają nie tylko światło, ale także coś o nas. Teraz weź głęboki oddech. W które z tych trzech luster najbardziej unikasz patrzenia? Które powoduje największy dyskomfort w klatce piersiowej? Nie chodzi o to, które jest najpiękniejsze lub najbardziej rozbite. Chodzi o to, od którego twoja intuicja odwraca wzrok. To nie jest trywialny wybór. Lustro, którego unikasz, jest według psychologii głębi Carla Junga dokładnym przedstawieniem twojego cienia. To brama do źródła twojego samosabotażu, tego powtarzalnego wzorca, który wydaje się cię powstrzymywać bez względu na to, jak bardzo się starasz. Za kilka minut zagłębimy się w otchłań twojej psychiki. To nie jest powierzchowny test osobowości. To podróż do piwnicy twojej duszy. Twój wybór ujawni, dlaczego odkładasz sprawy na później, dlaczego wątpisz w siebie i dlaczego twoje związki zdają się powtarzać te same bolesne scenariusze. Przestań więc robić to, co robisz. Skup się i wybierz. Napisz w komentarzu, którego lustra unikałeś. Dłoń, tablica czy koło. Kiedy je nazwiesz, zaczynasz mieć nad nim władzę, a jeśli czujesz, że ta eksploracja jest dokładnie tym, czego potrzebuje twoja dusza teraz, przygotowałem coś jeszcze głębszego. Kompletny zestaw. Podróż cienia to praktyczny, krok po kroku przewodnik, który pomoże ci nie tylko zrozumieć, ale i zintegrować swoją ukrytą moc w zaledwie siedem dni. Zawiera e-booka, audiobooka, mapę archetypów i medytację z przewodnikiem. Jeśli jesteś gotowy na prawdziwą transformację, specjalny link czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu poniżej. A teraz rozszyfrujmy twoją duszę. Jeśli lustro, w które unikałeś patrzenia, było pierwszym lusterkiem ręcznym, unikasz cienia swojego rodowodu. To nie jest zwykłe lustro. To intymny, osobisty przedmiot, coś, co trzymasz blisko twarzy. Jest starożytne, ozdobne, reprezentuje przeszłość, dziedzictwo, historię, które nam opowiadano o tym, kim jesteśmy. Twój samosabotaż nie jest zatem całkowicie twój. Odziedziczyłeś go. Sabotujesz siebie poprzez niewidzialna lojalność do standardów twojej rodziny. Unikasz tego lustra, ponieważ intuicyjnie wiesz, że patrzenie w nie oznacza konfrontację z głosami matki, ojca, dziadków, które wciąż w tobie żyją.
Twój autodestrukcyjny lęk objawia się paraliżującym strachem przed pokonać ich rodziców, albo wręcz przeciwnie, strach przed powtarzać ich błędy. Możesz odkładać na później projekty, które przyniosłyby ci sukces finansowy, ponieważ podświadomie czujesz się winny, że masz więcej niż oni, albo niszczysz zdrowe relacje, ponieważ dramat to to, czego nauczyłeś się jako miłości w dzieciństwie. Cień lustra dłoni to cień dziedzic, to ciężar niewypowiedzianych oczekiwań. Psychologicznie Jung nazwałby to kompleksem ojca lub kompleksem matki. Nie żyjesz swoim życiem, żyjesz życiem kogoś innego. Reakcja do życia twoich przodków. Unikasz tego lustra, ponieważ odbija ono twoje warunkowa tożsamość. Przerwa w tym nie jest wydarzeniem. To kumulacja pokoleń traum i ograniczających przekonań. Twój autosabotaż to akt wypaczonej wierności. Utrzymujesz się w małym, by należeć. Milczysz, by nie przeszkadzać. Poddajesz się, zanim spróbujesz, by nie zawieść. Archetyp cienia, który może tu dowodzić, to archetyp sierota. Czując się nieustannie niezrozumianym, szukając akceptacji, która nigdy nie nadejdzie, lub męczennik, poświęcenie własnego szczęścia w imię lojalności wobec przeszłości, której nie da się zmienić. Spojrzenie w to lustro jest bolesne, ponieważ zadaje pytanie, kim naprawdę jesteś bez nazwiska, bez historii, bez bólu, który ci zadano. Ale w tym tkwi złoto ukryte w ciemności, potencjał światła. W tym cieniu rodowodu kryje się ogromna siła. Jest odporność. Jest głęboka zdolność do lojalności, empatii i zrozumienia korzeni ludzkiego zachowania. Kiedy integrujesz ten cień, nie odrzucasz swojej przeszłości, lecz ją akceptujesz. Przekracza, stajesz się tym, co Jung nazwałby wyróżnioną jednostką. Uczysz się szanować swoich rodziców i dziadków, czerpiąc siłę, którą ci dali, ale zostawiając za sobą łańcuchy, które nieśli. Twoje światło jest mądrość przodków, przestajesz być ofiarą swojej historii i stajesz się kuratorią. Rada dla ciebie jest taka, żebyś rozpoczął proces dyskryminacja, załóż dziennik i zapisz, jakie mam przekonania na temat pieniędzy, jakie mam przekonania na temat miłości, jakie mam przekonania na temat sukcesu. I przy każdym z nich zadaj sobie pytanie, czy to przekonanie jest moje, czy usłyszałem je od kogoś z rodziny.
Zacznij oddzielać ja od oni. Twoja podróż nie polega na rozbiciu lustra, ale na zobaczeniu w nim siebie, jasnego i wyraźnego po raz pierwszy. Jeśli lustro, w które unikałeś patrzenia, było drugim, tym oprawionym lustrem pośrodku, unikasz cienia swojej persony. To lustro jest najbardziej centralne, najbardziej bezpośrednie. Jest oprawione jak obraz, jak portret. Nie chodzi o przeszłość, ale o przyszłość. Obecny chodzi o obraz, jaki prezentujesz światu. Teraz rama jest twoja osoba, maska społeczna, którą opisał Jung, wersja nas samych, którą prezentujemy w pracy, w mediach społecznościowych, znajomym. Unikasz tego lustra, ponieważ jest ono gwałtownie rozbite, a to odzwierciedla twoją wewnętrzną rzeczywistość. Twoja maska jest pęknięta. Twój autosabotaż wynika z strach. Przed osądem żyjesz w stanie ciągłej wydajności. Źródłem twojego sabotażu jest perfekcjonizm. Sabotujesz siebie, nie zaczynając, bo jeśli nie jesteś idealny, równie dobrze możesz nawet nie próbować. Sabotujesz siebie, poprawiając e-mail pięćdziesiąt razy, chybiając celu. Sabotujesz siebie w związkach, próbując być idealną partnerką, idealną matką, idealną profesjonalistką, aż do wyczerpania, gdzie wybuchasz z powodu drobiazgów. Unikasz tego lustra, ponieważ pokazuje ci dysonans poznawczy, bolesną przepaść między za kogo się podajesz i kim naprawdę jesteś. Cień oprawionego lustra to cień oszust, masz instynktowny lęk przed tym, że zostaniesz wykryty. Zdemaskowany jako oszust, ktoś, kto nie jest tak inteligentny, kompetentny ani dobry, jak się wydaje. Każdy komplement, który otrzymujesz, jest jak gwóźdź do trumny, zwiększając presję, by utrzymać fasadę. Psychologicznie jesteś uwięziony w inflacja persony. Tak bardzo utożsamiłeś się ze swoją maską, że zapomniałeś, że kryje się za nią twarz, a teraz maska pęka. Nadchodzi wypalenie. Lęk jest twoim stałym towarzyszem. Pęknięcia w tym lustrze to twoje ataki paniki, bezsenne noce, drażliwość. To wycieki twojej autentycznej duszy, krzyczącej, by uwolnić się z jej ram. Sabotujesz sam siebie, ponieważ podświadomie utrzymanie tej idealnej persony wymaga nadludzkiej ilości energii. Musisz ponosić porażki, musisz odkładać sprawy na później, musisz chorować, aby Odpoczynek twój autosabotaż to desperacki mechanizm przetrwania twojej psychiki, próbujący ocalić cię przed tyranią twojego własnego perfekcjonizmu. Mroczny archetyp to tutaj wewnętrzny krytyk podniesiona do maksymalnej mocy lub aktor, który zna wszystkie kwestie, ale zapomina, kim jest, gdy kurtyna opada, ale złoto w jego cieniu olśniewa. Jego światło jest doskonałość, a sumienie i dopoświęcenie. Nikt nie dąży tak bardzo do doskonałości bez głębokiego pragnienia jakości i prawdy. Twoim problemem nie jest chęć robienia wszystkiego dobrze, ale paraliżujący strach przed porażką. Kiedy zintegrujesz ten cień, nie staniesz się przeciętny, staniesz się autentyczny. Zamieniasz perfekcjonizm na mistrzostwo, uczysz się akceptować wrażliwość nie jako słabość, ale jako jedyny most do prawdziwej ludzkiej więzi. Przestajesz starać się być interesującym i pozwalasz sobie być interesującym. Twoim światłem jest umiejętność budowania mostów, kierowania się empatią, tworzenia dzieł o prawdziwej wartości. Moja rada dla ciebie: ćwicz, radykalna samoakceptacja. Zacznij robić rzeczy wystarczająco dobre z premedytacją. Wyślij e-maila z osiemdziesiąt procent perfekcją. Opublikuj treść z poprawkami, które udało ci się wprowadzić. W dzienniku zapisz swoje porażki z danego dnia i obok każdej z nich napisz, co uczony, jak to go czyni człowiek, rzuć wyzwanie głosowi swojego wewnętrznego krytyka. Kiedy mówi, to nie jest wystarczająco dobre, odpowiedz, to już zrobione, a zrobione jest lepsze od idealnego. Twoja podróż polega na przełamaniu ramy, a nie lustra. Widzisz, jak potężne są te spostrzeżenia? Ale jasność bez działania nie zmieni twojego życia. Dlatego zestaw kompletnej podróży cienia jest niezbędny. Zawiera cztery narzędzia: e-book, audiobook, mapę i medytację, które pomogą ci praktykować tę integrację każdego dnia. Jeśli poważnie myślisz o powstrzymaniu samosabotażu, kolejny krok jest oczywisty. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. A jeśli lustro, w które unikałeś patrzenia, to trzecie. Okrągłe lustro. Unikasz cienia swojego potencjału. To lustro jest inne. Jest czyste, nowoczesne, być może odbija światło albo lustro w garderobie. Nie ma w sobie historii luster ręcznych ani sztywności lustra w ramie. Koło jest symbolem całości, nieskończoności, potencjał.
To lustro odbija przyszły, odzwierciedla twoją najlepszą wersję, twoje wyidealizowane ja, a ty tego unikasz. Dlaczego? Bo boisz się własnej mocy. Twój autosabotaż jest najbardziej subtelny i być może najbardziej tragiczny. To chroniczna prokrastynacja na podstawie strach przed sukcesem. Sabotujesz sam siebie, żyjąc w świecie idei. Jesteś osobą z dziesięcioma niesamowitymi projektami w notesie, ale żadnego w realnym świecie. Jesteś uzależniony od zacząć, ale przerażony skończyć. Unikasz tego lustra, ponieważ patrzenie w nie oznacza konfrontację z przepaścią między nieograniczonym potencjałem a ograniczonym działaniem. Cień okrągłego lustra to cień, marzyciel, wolisz bezpieczeństwo, co by było gdyby, od ryzyka oto jest. Jeśli nigdy tak naprawdę nie spróbujesz, nigdy tak naprawdę nie poniesiesz porażki. A jeśli nigdy nie poniesiesz porażki, twój potencjał pozostanie czysty, nietknięty, doskonały i bezużyteczny. Psychologicznie Jung nazwałby to kompleksem co by było gdyby, wieczne dziecko lub wieczna dziewczyna, wieczne dziecko. To archetyp jednostki, która odmawia zejścia na ziemię, wcielenia się, zaangażowania w rzeczywistość. Rzeczywistość jest brudna, niedoskonała, wymaga wysiłku i może prowadzić do porażki. Świat marzeń natomiast jest czysty i doskonały. Sabotujesz siebie, czekając na idealny moment, na boską inspirację, na znak, który nigdy nie nadchodzi. Przeskakujesz z jednego zainteresowania na drugie, nowy kierunek, nowe hobby, nowy pomysł na biznes, w chwili, gdy sprawy zaczynają się komplikować. Trudny w chwili, gdy potencjał musi stać się pracą. Unikasz tego okrągłego lustra, ponieważ paradoksalnie odbija ono twoję odpowiedzialność. To pokazuje, jak jesteś genialny. To mogłoby istota, a to światło jest tak intensywne, że cię oślepia. Boisz się, że jeśli naprawdę zabłyśniesz, ludzie będą oczekiwać, że zabłyśniesz. Zawsze boisz się, że sukces cię zmieni, albo że nie będziesz w stanie go utrzymać. Więc grasz na małą skalę, odwracasz uwagę od błahostek, oglądasz seriale bez przerwy, przewijasz niekończące się kanały. Wszystko, byle tylko uniknąć ogłuszającego wołania własnej duszy. Stworzyć twój samosabotaż to odmowa zaakceptowania własnej wielkości. Złoto ukryte w tym cieniu jest jednak najjaśniejsze ze wszystkich. Jego światło to wizja, a kreatywności do inspiracja. Naprawdę dostrzegasz potencjał we wszystkim. Jesteś przekaźnikiem idei, które mogą zmienić świat, a przynajmniej zmienić twój świat. Masz zaraźliwą energię i optymizm.
Problemem nie jest twoja wizja, lecz jej brak, źródło. Kiedy integrujesz ten cień, nie zabijasz śniącego, lecz dajesz mu siła robocza. Stajesz się mango lub twórca. Uczysz się ucieleśniać twoje wizje. Stajesz się mostem między niebem a ziemią. Zatrzymujesz się po prostu mieć pomysły i zaczyna być osoba, która je wykonuje. Rada dla ciebie to ćwiczyć niedoskonałe i spójne działanie. Twoje uzdrowienie jest w nuda. Oderwij się od rutyny. Wybierz jeden projekt, tylko jeden, i zobowiąż się pracować nad nim przez piętnaście minut każdego dnia. Nie wtedy, gdy najdzie cię inspiracja. Każdego dnia. Twoim zadaniem jest nauczyć się kochać proces, nie tylko wynik. W swoim dzienniku przestań pisać o tym, co lub zrób i zacznij pisać o tym, co robisz. On to zrobił, świętuj małe, konkretne zwycięstwa. Twoja podróż polega na skupieniu uwagi nie na odległym ideale, ale na swoich stopach, oświetlając kolejny krok i tylko kolejny. Ostatecznie nie ma znaczenia, którego lustra unikałeś. Tego w ręku, ramki na zdjęcia czy koła. Przeszłości, teraźniejszości czy przyszłości. Wszystkie odzwierciedlają tę samą prawdę. Ta część ciebie, którą odrzucasz, jest kluczem do twojej pełni. Twój samosabotaż nie jest wrogiem, którego należy zniszczyć. To zraniony przewodnik, który próbuje ci pokazać, gdzie boli. To twój cień prosi o integrację. Patrzenie w rozbite lustro nie polega na zobaczeniu, jak bardzo jesteś uszkodzony. Chodzi o dostrzeżenie, że nawet w pęknięciach światło wciąż znajduje drogę. A teraz wybór należy do ciebie. Samoświadomość jest fascynująca, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy przekształcisz ją w działanie. Koniec z życiem na łasce swojego cienia. Kompletny zestaw. Podróż cienia to twoja szansa, aby wziąć wszystko, czego dziś się dowiedzieliśmy i zastosować sprawdzoną siedmiodniową metodę integracji swojej mocy z e-bookiem, audiobookiem, mapą archetypów i medytacją z przewodnikiem. Wszystko, czego potrzebujesz. Cztery w jeden w specjalnej cenie promocyjnej. Nie odkładaj swojej transformacji na później. Kliknij teraz w pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij pisać swoją historię na nowo już dziś. A zanim odejdziesz, zostaw komentarz poniżej, w którym podzielisz się swoją największą refleksją z tego testu. Którą część swojego cienia rozpoznałeś aż dzisiaj? Jeśli ta podróż do ciebie przemówiła, polub i zasubskrybuj kanał, aby głębiej zanurzyć się w swoją psychikę. Pamiętaj, nie bój się ciemności. To tam kryją się gwiazdy.